Parafia Ewangelicka w Lubaniu obchodzi swoje dziesięciolecie. Z tej okazji odbędą się uroczystości i koncerty.
Będzie to w dniach dwudziestego i dwudziestego pierwszego maja w Lubaniu. W związku z tym serdecznie zapraszam wszystkich na koncert zespołu Śląsk do Miejskiego Domu Kultury dwudziestego maja o godzinie osiemnastej w programie Solus Christus, specjalnie przygotowanym dla jubileuszu, który przypada w przyszłym roku pięćsetlecia Reformacji. Usłyszymy pieśni ewangelickie w interpretacji zespołu przygotowane specjalnie na okazję tego wielkiego jubileuszu, a my już rok wcześniej korzystamy z tego dobrodziejstwa.
W sobotę dwudziestego pierwszego maja drugi dzień obchodów odbędzie się już w Kościele Ewangelickim Marii Panny w Lubaniu.
dwudziestego pierwszego maja organizujemy nabożeństwo dziękczynne. Chcemy Panu Bogu podziękować za te dziesięć lat Jego opieki nad nami, błogosławieństwa. O dwunastej nabożeństwo, później posiłek, na który zapraszamy, i o piętnastej koncert chóru Graduale z Bielska Białej. Będziemy zaszczyceni Państwa obecnością razem z nami i świętowaniu razem z nami.